Proszę bardzo.
Chciałem zapytać pana senatora sprawozdawcy, jaki byłby zakres obszarowy tego proponowanego związku metropolitalnego?
Pan marszałek.
Zgodnie z przepisami prawa obszar metropolitalny to jest obszar, którego mieszkańcy chcą uczestniczyć w tworzeniu danego projektu. Zgodnie z powołanym pierwszym obszarem metropolitalnym te zapisy generalnie są powtórzone w każdym kolejnym projekcie, także oczywiście projekcie dotyczącym utworzenia Związku Metropolitalnego, Pomorskiego Związku Metropolitalnego i w tym wypadku oczywiście tym podstawowym elementem są gminy z województwa pomorskiego w oparciu oczywiście o układ miejski, trójmiejski, Gdańska, Gdynia i Sopotu, ale tu na przykład mamy także deklarację zainteresowania tą inicjatywą ze strony na przykład samorządowców z miasta Elbląga. Obszary metropolitalne oczywiście nie muszą się pokrywać z obszarami szesnastu województw, ponieważ jest to obszar funkcjonalny do rozwiązywania konkretnych problemów, a nie wynikający z podziału administracyjnego kraju.
Pan senator Czerwiński, bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, w sumie jedno pytanie, ale troszeczkę rozbudowane. Otóż artykuł pierwszy ustęp piąty przewiduje, że granice obszaru metropolitarnego mogą wykraczać poza granice województwa właśnie. No i teraz różne rzeczy są konsultowane na etapie powoływania czy też trwania tego związku, ale tylko i wyłącznie przez Sejmik Województwa Pomorskiego, ewentualnie na przykład w artykule siódmym przez wojewodę pomorskiego. Nie ma zaś konsultacji ani opiniowania przez sejmiki inne, ani wojewodów innych w przypadku, kiedy właśnie możliwe jest rozbudowa związku poza granice województwa pomorskiego. Dlaczego? Celowe pominięcie tej opinii, czy też przeoczenie w tekście ustawy, projektu?
Jeżeli pan senator się zgodzi, bo co do tej części, umownie mówiąc, ustrojowej, to i tak finalne powołanie Związku Metropolitalnego wynika z określonej procedury, konsultacji z mieszkańcami, wypowiedzenia tej formuły przez organy samorządu terytorialnego, a w tym wypadku skąd właśnie ta część związana, że ten Pomorski Związek Metropolitalny charakteryzuje się ewentualnością szerszego oddziaływania. Ja bym może poprosił, jeżeli pan senator wyrazi zgodę, tą problematykę wiem, że najlepiej zna pan senator Ryszard Świlski, który uczestniczył na miejscu i też zna, bym powiedział, uwarunkowania poszczególnych samorządów zainteresowanych przystąpieniem do Pomorskiego Związku Metropolitalnego.
Czy pan marszałek wyrazi zgodę, żeby przedstawiciel wnioskodawców udzielił odpowiedzi na to pytanie?
Wyrażę, natomiast w tym momencie, kiedy będzie kolej pana przedstawiciela, więc jeszcze ewentualnie, jeśli ktoś z państwa senatorów ma pytania do pana senatora Kwiatkowskiego, to proszę je zadać, a ja za chwilkę poproszę do mównicy pana senatora Świrskiego. Skoro nie ma więcej pytań, dziękuję bardzo. Obecnie